<laughs> Ale użyczy pan na mnie sekundkę. Co? Gówno. O. Fajnie. <laughs> Fajne uczucie. Ale wszedł jak dzik tutaj. Yo! Boże, dawno tego nie robiłem. Miałem bardzo, ale to bardzo długą przerwę. Witam wszystkich bardzo serdecznie, by the way. Długą przerwę miałem, jakoś tak wyszło. Schodzę z magazynu, jest 21 lutego, więc podejrzewam, że jest marzec, właśnie to oglądacie. Sorry wariaty, ale tak dużo jeździłem i szkoda mi tych filmów, że po prostu wszystko na bieżąco sobie montuję. Do rzeczy, dzisiaj jest w końcu ciepło, jest ponad 10 stopni na dworzu, a ten stoi tutaj i czeka na mnie, ponieważ złapałem znowu kapcia. Muszę dętkę wymienić, nie będę wam tego nagrywał. Chcę jeszcze wam coś pokazać, ponieważ dostałem coś bardzo, ale coś bardzo ładnego, mianowicie dywan. Normalnie Surronik doczekał się swojego miejsca, swojego lokum. Super, sztos, dziękuję bardzo, EV Poland. Jeszcze dostałem do tego ładny tutaj błotniczek. Co prawda bardziej mi się podoba bez błotnika, ale jednak no użyteczność to użyteczność. Do tego jakąś tę kurteczkę, no kurtce to katam non stop, podoba mi się bardzo. Paseczek na zapas, środki czystości. Jak zawsze na EV Poland macie 5% zniżki z kodem fleshu5. Zapraszam bardzo serdecznie. No nic, nie będę was tutaj zajmował tym całym serwisem wymiany. Ale refleks! <laughs> Wymiany tej dętki, wymieniam ją i lecę. Mam misję. Miłego oglądania, trzymajcie się. <laughs> Dobra, to na rozgrzeweczkę, bo jednak już jest trochę chłodno. <laughs> Wróciłem się aż ubrać dresy. Na rozgrzeweczkę. Aha, okej, tam widzę jakąś hopę, kurde, ktoś coś <laughs> tworzy. Lecimy sobie uphilla. Lubię tutaj sobie czasem zajechać. Ale ślisko. Ej, jak dla mnie za dużo ciśnienia mam w oponie. Ale w tym zakręcie jakoś dziwnie mi się zachował. Damperek fajnie wybrał. Jeszcze raz. O, coś kurde. Coś mi się nie podobało. Dobra.
Essa. O, <laughs> przepraszam. <laughs> Ojejku. Zobaczmy postępy chłopaków. O, już dwie góreczki są. Spoko, fajnie. Tu coś po prawej, tu coś ten. Dobrze. Zajebiście. Kozak, nie będę im jeździł. Mam wysoką kostkę, nie będę jeździł. Miękka ziemia jest. Fajnie, fajnie. Dobra, rozgrzałem się. Już mi jest lepiej. Już poczułem ręce, że pracują przedramiona. <laughs> O, kumpel. Cześć. No cześć. No, przestań. Cześć. No chodź. <laughs> A jaki skoczny skubany.
No trochę skacze, nie?
<laughs> Fajny. Fajny jesteś. Czekaj, może ci się boisz mnie.
Tylko że wiesz, zobaczy coś większego, to się wystraszy.
Cześć, no chodź.
Smutny to nie jest i to pewnie dlatego tak. Zawsze to jakiś... Chodź.
Ale spryciula, ojejku. Sarna. Bez kitu, no. Sztos, fajny piesek.
Ma takie cechy co inni.
No, no, długie łapy ma. Fajnie wykorzystuje je.
Biegaj, biegaj.
<laughs> Wyganiałbym cię. <laughs> Ta, ja tu już pojadę, nie będę nawet się kręcił, żeby nie przerywać spacerku. Wszystkiego dobrego.
No na razie.
Hopa. No tak, tak, też cię lubię, fajny. Fajny jesteś. <laughs> Ładny piesek, fajny. Jaki skoczny skubaniec. Ciekawe jak na kole. O, jest super, fajnie. A, bo w sumie troszeczkę jak nie nagrywałem, no to śmigałem, wiadomo, na kole. Uczyłem się troszeczkę jazdy, progresu jakiegoś. I zacząłem testować jazdę na kole. Ci, co są na Instagramie, to wiedzą, bo wrzuciłem tam roleczkę. <clears throat> Zacząłem testować jazdę z kolanem na siedzisku. Na samym początku było mega sketchy, bo dużo mocniejszy wychył jest jakby na osi. No i ogólnie z całym sprzętem, no jest tak sketchy, nie? Ale do przyzwyczajenia parę razy, parę razy i zaraz jakoś kurde ogarnąłem. I no i czasem już potrafię kawałeczek przejechać, no nie powiem, że nie. <laughs> Jest fajnie. Pyk. Nogę na siedzisko tutaj. Rozpędzasz się troszeczkę i go.
No i se manewrujesz, to nie jest łatwo. O kurwa, tam psy stoją. <laughs> Nie jest łatwo, ale no jakoś wychodzi. Chyba pan mnie nie zobaczył, bo jakoś się nie patrzy. <laughs> Ja staram się też nie złapać tego kontaktu wzrokowego. Także no, progresik jest jakiś. Dobra, trzeba jak najszybciej z tych głównych ulic zjeżdżać, bo to nie o to chodzi. O. Telefonik, tak, tralalala. Tu jest w ogóle taka fajna opcja po prawej stronie, widzicie ten murek? Z niego sobie można dropa zrobić w dół. Dużo ludzi na chodnikach, nie ma co się wygłupiać. Puszczamy nawet. O, ale tutaj ścieżką rowerową, kurwa, o, twardo. No, w sumie autobus. Dobra, w lewo czy w prawo pójdziesz? Obstawiamy, pójdzie dalej ścieżką, czy zejdzie na chodnik? Zeszła. O, pani z wózkiem. To by sobie tako powolutku. Ty, walę w lewo. I koniec przypału. No i elo, i tutaj to już jest taka strefa, że nie ma ludzi. Jest fajne miejsce. Można sobie polatać. Uhu. Fajnie, jak już ci taki mróz w mordę nie wieje. Tylko parę tych stopni na plusie. Przyjemne to jest. Przyjemne, przyjemne. Fajna górka. O, z nóżką se pojedziemy. Trzeba trenować to. O, jest takie kurde. <laughs> Tam mógłbym pojechać, ale przejadę przez osiedle mleczne, a co tam? O! Fajnie. <laughs> Fajne uczucie. Coś innego. W sumie tak po mlecznym to nie jeździłem, żeby szukać jakichś fajnych górek, schodów, czy jakichś innych tego typu rzeczy. Jakby tak kurde ominąłem trochę to osiedle. Może ma jakiś potencjał. Trzeba się przejechać po alejkach. Ma potencjał czy nie ma? Ja to już jakiś widzę.
O, dobra, tu jest takie coś. Patrzcie to, jaka skmina. Środek osiedla, nie? Środek osiedla, tralalala, Olsztyn, witamy. Zobacz. O. Ciemna brama. A tu chłopie, pa jaka hopa. Ty widzisz to? <laughs> No ale wyrzucę tą butelkę. Ale w zamian chcę sobie polecieć hopę. Coś za coś. Ja zrobiłem dobry uczynek, a wy udostępnicie mi na chwileczkę góreczkę. No normalnie i stąd rozpęd. Pa. Chłopie, zajebista hopa. Tylko nie chcę hamować mocno, żeby nie ryć. Zajebista hopa w chuj. No dobra, na rozpęd trochę widać, <laughs> że niosę. <laughs> Ale w gówno wjechałem. O nie. Widziałem jeszcze, o. <laughs> Nie no, to się zaraz całe rozpierdoli. O, ale kasztan. No. Jest jedna bardzo ważna rzecz, która mnie teraz uratuje tutaj. Ale znając moje szczęście, zaraz i tak to się rozbryzga wszędzie. A widziałem go, jak już wjeżdżałem w niego. Wielki kasztan. Ale fajna hopeczka, fajna, fajna. Tak o, w centrum osiedla, cyk, w blokowisku. A tu góra taka już z fajnym nawet profilem, że wybija do góry. Pa, zrobię ostrą akcję. Szpana! Użyczy pan na mnie sekundkę.
Co?
Gówno z opony chcę ściągnąć.
Gdzie to jest?
Tu! No nie, <laughs> przepraszam.
No trudno.
<laughs> Przepraszam bardzo. <laughs> O chuj, myślałem, że się uda. <laughs>
Do kałuży jakiś wieje.
Tak, no. <laughs> O chuj. Ale dziękuję za inicjatywę. <laughs> Lecimy na... O, jaka prosta, no przecież nie trzeba mnie prosić dwa razy nawet. Ona sama do mnie mówi. Weź mnie jebnij na kole. <laughs> Weź mnie jebnij.
O, wiem gdzie pojadę. Pojadę se kurde przez single, ale nie po trasach. Obczaję jedną nową przeszkodę, którą chłopaki zrobili, taką chopeczkę. Ja tam nie będę jeździł, bo obiecałem, że już nie będę jeździł Surronem. Więc ja się trzymam tej zasady, jak ja coś mówię, to tak jest. I no nie będę tam jeździł na Surronie, żeby im nie ryć tras. Ale zajadę zobaczyć chopeczkę, którą chłopaki zrobili. Bo wydaje się fajnie zrobiona. Dziękuję. <coughs> Fajnie zrobiona. I no i już no. Obczajmy to. No i ogólnie nie zachęcam do przyjazdu tutaj na Surronie, nie? Jest to niepotrzebne. Niepotrzebne, bardzo niepotrzebne. Kto się patrzy w prawo, wyjeżdżając z takiego zakrętu? Patrz w lewo, chłopie, pierwszy pas, który jest widoczny, bliżej ciebie. Się w prawo patrzy, za mózgu. Jeżdżą tacy na taksówkach. Okulary założone, wyjeżdża do zakrętu, on się w prawo patrzy. No brawo, kretyn. Kretyn straszny. Ho, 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 ho. Proszę, proszę, już się zatrzymałem prawie. Ja pierdolę. Weź tu, człowieku, kup motocykl i poruszaj się normalnie po ulicach. Zobacz, co tu się odpierdala. Trzy akcje, nie? Jedna prosta, trzy akcje. Proszę, proszę. Czekamy, pani kochana. Spoko. <laughs> Jest. <laughs> Pani uśmiechnięta. No to tutaj to chociaż miłe było. Juhu. Hopa. Fajnie. Fajnie. Miło się pod to podjeżdża od prawej do lewej. W sumie tam jest od lewej do prawej. No i co? Mamy single. Gdzie jest ta chopeczka? O którą tyle jest gadane. Super to wygląda. Fajnie normalnie. Fajny warun do jazdy jest. Może rower bym wyciągnął?
Nie. Fajnie byłoby mieć rower i kogoś na Surronie, to by mnie wciągał pod te kurwa górki, bo mi się nie chce pedałować. <laughs> Gdzie jest ta hopa? Bo mnie się wydaje, że to będzie na tej sekcji tutaj w prawo. Fajnie odgrabione, tralalala. No idzie ta hopka? Ja myślałem, że to jest tutaj. A tu jest! Dobra, ty, zajebista opcja. Zajebista opcja. Pyk, pyk. I se lecisz. Fajnie by było ją trochę pod kątem zrobić. Jakby do kierunku wyjazdu z bandy. O tak o. Ale fajnie. Elegancko. Siateczkę założyli. Deski przybili. Sztos. Sztos. Tu se lądujesz tam, bo tam w bandę. No w bandę to już trzeba by było niezłym piecem cisnąć. Fajnie. Kozak. Kozak. Ja nie będę chłopakom katował. Moje opony nie są tutaj mile widziane. Zbyt wysoka kostka. Ale spoko, fajnie. No to co, jak już tu przyjechaliśmy, to jedziemy i na wąwóz. Zobaczmy, co tam się dzieje. Czy wszystko jest pod liśćmi? Ja strzelam, że tak, ale no. Zobaczymy. O, przepraszam. Ale już ja tak mam, po prostu, proszę panią. <laughs> Ale wszedł jak dzik tutaj. Uuu. O, <laughs> przepraszam. <laughs> Jak kto by się spodziewał, no. Ale spoko klimacik tutaj jest. Tu zrobisz taki duży tor na środku. Wow. To by było zajebiste w chuj, jakby to był tor. Ale no, środek lasu, las miejski. Można zapomnieć o takim czymś. Bo nam niestety w Olsztynie tor motocrossowy już zamknęli. Jestem ciekaw, co dalej z tym tematem będzie, czy miasto udostępni jakieś inne miejsce na taki tor. O, fajnie by było. Ciekawe widowisko.
Nie każde miasto może pochwalić się jakimś fajnym torem motocrossowym. Ale tutaj byłoby kozacko. Ale jest trochę sketchy. Ta ziemia jeszcze jest zmrożona trochę pod tą ściółką. I ja czuję normalnie jak ta opona się ślizga. A ma wysoką dość kostkę. Ale wyryte. Nie jest. O kurwa, ale zajebali hopę. Uuu. Podoba mi się to. O kurwa, to już mi się nie podoba. Zawsze to zabierałem wszystko ze środka. Nie wiem po co, to jest fajna hopa na przełamywanie się, a nie na deskowanie. Tutaj bandę. Hubert, pozdro. Fajnie, fajnie, że żeś kurde się zaopiekował tymi traskami. Ale żeś fajną bandę dopierdolił. Dobrze to wygląda. Tak ja i też miałem zamysł na to. I tutaj, żeby był rozpęd na dyszkę. Spoko, fajnie. Tak chwaliłem, jaka to pogoda nie jest zajebista. Ach, i złapał mnie deszcz. Cały jestem przemoknięty. Całe spodnie, wszystko mokre. Stało się. Bateria się rozładowała, nie wziąłem więcej, sorry wariaty. Dziękuję, że byliście, zostawcie łapę. I do usłyszenia. Do zobaczenia. Dobra.